Cześć, tu Kriss. Witajcie na kolejnym filmie. Tym razem słuchaweczki od firmy X BLITZ. Takie oto słuchaweczki. Byłem w sklepie, chciałem kupić słuchawki z mikrofonem na kablu. I co mi wcisnęli? Wcisnęli mi słuchaweczki BLUTUCZ. Ale nie zostałem oszukany, nie martwcie się. Powiem wam, że jak za sześćdziesiąt złotych to kupiłem przez przypadek całkiem niezły towar. Tą firmę już wcześniej znałem. Chyba jakąś kamerę kiedyś od nich kupiłem. Nie jestem pewien. Możliwe, że kiedyś miałem taką kamerę. I co mnie zaskoczyło, już wam mówię. W specyfikacji wam przeczytam, co ona ma najpierw. Czyli wiadomo, BLUTUCZ, wersja pięć zero, zasięg działania do dziesięciu metrów, pojemność baterii czterysta miliamperogodzin litowo-jonowa. Nie najgorsza czułość, yy, impedancja sześćdziesiąt cztery ohmy, czas rozmawiania do dziesięciu godzin, yy, to znaczy słuchania muzyki, bo ja w sumie nie rozmawiam przez nie. Czas ładowania dwie i pół godziny i czas w stanie standby aż dwieście godzin, całkiem sympatycznie. Dobra, ja sobie to odłożę i po prostu wam pokażę je. Tada, tak one się prezentują. Całkiem fajny materiał. I co mnie zaskoczyło przede wszystkim, spodziewałem się śmierdzących słuchawek. Yy, wiadomo skąd. Nie czułem żadnego plastiku. Materiał jest naprawdę klasa. Porównywalne ze słuchawkami topowych producentów jakościowo. Naprawdę jakość wymiata. Jak za sześć dyszek w promocji to mnie zaskoczyły. Naprawdę fantastico. Więc y, tą firemkę mogę polecić, chociaż jest chyba mało znana. I co one tu mają takiego? Mamy tak, guziki, przewijanie, jest tu też pauza, można też głośność robić, włącznik, wyłącznik słuchawek, czyli BLUTUCZ, port na ładowanie i wejście na słuchaweczki, tak, bo mamy do słuchaweczek kabelek, czyli podłączamy jacka tutaj, później do komputera i nie musimy się przez Bluetooth'a łączyć. Superanckie rozwiązanie. Ma to i to. Czy jakbym na przykład je połamał, że uszkodzę którąś z tych tutaj rzeczy i nie będę mógł z Bluetootha korzystać, to nie pójdą na śmietnik. A co jest jeszcze najlepsze tutaj w tym wszystkim, że jak korzystam z kabelka, to nie dość, że dźwięk jest lepszy, lepiej słychać, to jeszcze nie rozładowujemy w ogóle baterii. Nie muszę nawet tutaj tego zasilania uruchamiać. Wszystko działa wtedy pasywnie, co mi się bardzo podoba. A nawet jeżeli włączam zasilanie, bez kabelka słucham na przykład ze smartfona muzyki czy skądś, to powiem wam, że ten dźwięk i tak jest fajny, te basy zwłaszcza słychać, bo to jest chyba wina tej funkcji Deep Bass czy coś takiego. Fajnie te basy dają w tych słuchaweczkach, co mnie zaskoczyło. Yy, no, zaskoczyli mnie. Zaskoczyli mnie, bo dawno takich dobrych yy, słuchaweczek nie widziałem.
O, włączyłem je, tam się pojawił, pojawiła informacja connected, z czym się połączyły. Nie mam pojęcia z czym tylko. Pewnie z komputerem, który jest włączony. A tutaj dla porównania słuchawki, z których korzystam do tej pory, jest to Panasonic, nie, Philips, sorki, Philips, to są słuchaweczki Philipsa takie na kabelku, ale one mają jedną wadę, która je dyskwalifikuje, bo czasami y, lubię pograć w gierki, a te mają mikrofon, a tamte Panasonic nie mają mikrofonu i to jest właśnie ich główna wada, która je zdyskwalifikowała. Ten mikrofon w tych słuchaweczkach nie jest zły. Można normalnie w gierki grać. W sumie ja nawet nie wiem, gdzie ten mikrofon tu jest. Ale wydaje mi się, że tutaj. Tu jest, gdzie jest ta dziura. To jest chyba mikrofon. Da się porozumiewać z osobą, z którą gadamy. Słychać dobrze wszystko. Ta osoba też mnie słyszy. Więc jestem zadowolony. Jak za sześćdziesiąt złotych, no to traf, okazja niezła. No kupiłem je w promocji za sześć dyszek. No nie da się ukrywać. One chyba trochę droższe są. Ale zaskoczyły mnie pozytywnie. Nie ma co przepłacać za jakiegoś Razera za, nie wiem, pięćset złotych. X BLITZ spokojnie wam wystarczy i naprawdę świetny, naprawdę świetny towar. Spodziewałem się badziewia, a kupiłem coś naprawdę fajnego. Także mam nadzieję, że wam się to spodoba, ta recenzja. Tutaj nawet macie Laur Konsumenta dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Także dzięki, do następnego filmu. Cześć.